Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Dzisiejsza lekcja będzie dotyczyć zadań z energii i pracy. Zapraszam Was serdecznie do oglądania. Zadanie pierwsze. Rowerzysta poruszający się na rowerze ruchem jednostajnie prostoliniowym wykonał pracę 24 kJ. Jaką odległość pokonał rowerzysta, jeżeli siła oporu ruchu wynosiła 30 N? Jak zwykle zaczynamy od wypisania danych. Pierwszą daną, jaką nam podali, jest praca, czyli W. Jeżeli oglądaliście omówienie pracy i energii, to wiecie, że będziemy musieli zamienić tą jednostkę na joule. Zatem dopisujemy 3 zera i mamy 24 000 jouli. Następnie mamy siłę oporu ruchu, czyli F. 30 Newtonów. Ok, zapisujemy sobie wzór podstawowy. Ok, mamy wyliczyć jaką odległość, czyli pytają nas o drogę, albo rysujecie sobie trójkącik, albo od razu ze wzoru wypisujecie. Podstawiamy. Tutaj oczywiście miała być droga. Skreślamy po zerze. W 24 trójka mieści się 8 razy i dopisujemy 2 zera. Naszą jednostką są metry. Przechodzimy do zadania kolejnego. Zadanie drugie. Oblicz pracę wykonaną przez ciało działające siłą 50 N na drodze 20 cm. Znów wypisujemy dane. Mamy siłę, czyli F, 50 N oraz drogę 20 cm. Drogę musimy mieć w metrach, zatem zamieniamy. Hop. Wzór podstawowy. Tutaj nawet nie trzeba dokonywać zamiany. Podstawiamy. To 0 przypada nam na jedno miejsce po przecinku, czyli nie ma tego miejsca po przecinku i nie ma tego zera. 5 razy 2 to 10. Praca ma jednostkę joule.
Przechodzimy do zadania kolejnego. Zadanie trzecie. Dopasuj wartości pracy z ramki do przedstawionej sytuacji, a następnie wyraź tę pracę w dżulach. Uwaga, jedna wartość pracy nie będzie pasowała do żadnej ilustracji. Ok, zaczynamy od rzeczy najłatwiejszej, czyli od ilustracji A, bo przedstawia ona samolot. Samolot będzie mieć tutaj największą pracę. Największa praca, czyli 200 megajouli. Mamy też zamieniać na joule. To nie ma sprawy. Przepisujemy 200. Przedrostek jednostki mega to milion. Milion ma 6 zer. Jouli. Ok. Teraz mamy B i C. Wiadomo, B będzie mieć większą wartość niż C. Ale jest tu jedna jednostka, która kompletnie nam nie pasuje i to są milijoule. To jest naprawdę mało, więc tego kompletnie nie bierzemy pod uwagę. I teraz mamy to i to. No to jak możecie się spodziewać, do jakiegoś tam podnośnika będziemy mieć 800 kJ, a do faceta ze sztangą 1,6 kJ. No to zamieniamy jeszcze im te jednostki. Przedrostek jednostki kilo to 1000, 1000 ma 3 zera. No i jeszcze to. Tutaj też mnożymy razy 1000 i mamy joule. Zadanie czwarte. Jeden z uczniów chciał zmierzyć, jaką minimalną pracę wykonuje, podnosząc swój plecak z książkami z podłogi na biurko oraz jaką minimalną pracę wykonuje, przesuwając plecak po biurku. Przygotował taśmę mierniczą, siłomierz i wagę. Zapisz w zeszycie, jakie pomiary i obliczenia uczeń musi wykonać w obu przypadkach, aby obliczyć wykonaną przez siebie pracę. Ok, zapiszmy sobie najpierw wzór na pracę. Czyli mamy ciężar tego plecaka razy drogę. Ok, zaczynamy od tego, że nie mamy podanej masy tego plecaka, ani jego ciężaru. I teraz tak, jeżeli wykorzystujemy wagę i ważymy ten nasz plecak, to z tego wzoru musimy sobie wyliczyć oczywiście ciężar. A jeżeli bierzemy do tych obliczeń siłomierz, to od razu mamy ciężar tego plecaka, czyli tą wartość F i nie musimy korzystać z tego wzoru. Wracając jeszcze do tego wzoru, oczywiście przypominam, że to jest G, czyli przyspieszenie ziemskie, metry na sekundę kwadrat. Ok, następnie musimy zmierzyć wysokość, na jaką on podniósł ten plecak i do tego wykorzystamy taśmę mierniczą.
Musimy również zmierzyć, na jaką odległość ten uczeń przesunął plecak po biurku. Do tego znów wykorzystamy taśmę mierniczą. No i to jest w sumie tyle, bo mamy ciężar plecaka i mamy te dwie odległości. Więc podstawiamy do wzorów i wyliczamy. Przechodzimy do zadania kolejnego. Zadanie piąte. Dźwig, podnosząc płytę betonową na wysokość 25 metrów, wykonuje pracę 150 kJ. Oblicz masę podnoszonej płyty. Zaczynamy od danych. Mamy wysokość. W zadaniach z pracą wysokość to również droga, czyli S. 25 metrów. Jednostki zamieniać nie musimy. Mamy podaną również pracę. Tu już jednostkę trzeba będzie zamienić. Kilo, czyli dodajemy 3 zera. Ok, mamy się doliczyć masy, czyli najpierw wyliczamy z tego wzoru oczywiście S. Wzór podstawowy. Za pomocą tego wyznaczacie sobie z trójkącika lub, jeżeli pamiętacie na pamięć, od razu wpisujemy, jak wyliczyć F. Podstawiamy do wzoru na 25. 150, 25 mieści się 6 razy, czyli mamy 6000 newtonów. Ale my mamy się doliczyć masy, czyli zapisujemy sobie znów wzór podstawowy. To Wam dziś podlinkuję zamianę tego wzoru. No i co? Znów podstawiamy to, co mamy na 10. Skracamy po zerze i otrzymujemy 600 kg. Czyli tyle waży ta nasza podnoszona płyta. Zadanie szóste. W której z opisanych sytuacji wykonasz pracę? A. Utrzymując w ręce siatkę z zakupami o masie 4 kg. No nie wykonujemy tutaj pracy, ponieważ nie zmienia się nasza wysokość, zatem H jest równe 0. Znów przypominamy wzór na pracę.
To jest to samo, czyli wszystko razy 0 daje 0. Pracy tutaj nie ma. Pchając ścianę z siłą 50 Newtonów. Pchając ścianę z taką siłą, ogólnie jak człowiek pcha ścianę i mamy na myśli polskie ściany, nie amerykańskie z karton gipsu, nie jesteśmy w stanie jej kompletnie przepchać. Czyli znów droga nam się tutaj nie zmieni, będzie 0, bo ściana ani drgnie, praca nie została wykonana. Pyk, to jest dobra odpowiedź. Mocno zgniatając gąbkę do wycierania tablicy, ponieważ poszczególne elementy z tej gąbki zostaną przesunięte, tak? Jeżeli spojrzymy na gąbkę i ją ściśniemy, to widzimy, że zmienia się położenie naszej gąbki i te niektóre elementy ulegają przesunięciu. Zadanie siódme. Wybierz wykres, na którym prawidłowo zilustrowano zależność wykonanej pracy od drogi podczas przesuwania po podłodze stołka, na którym działano i uwaga, słowo stałą siłą. Napiszmy sobie wzór na pracę. Wiem, że jest to nudne. Ma być stała siła, czyli musimy sobie wyznaczyć siłę. Ok, czyli to na to zawsze musi wyjść nam to samo. No i podpunkt A. Mamy tutaj wszędzie centymetry, oczywiście trzeba by to było zamieniać, ale dajemy sobie na razie z tym spokój, udowadniamy sobie, że 5 na 40 to nigdy nie będzie to samo, co 5 na 80 i tak dalej. Więc wykres A na pewno nie wchodzi w rachubę. B. Tutaj ten początek, to sobie tak to tak rośnie, rośnie, rośnie i jest takim wykresem. To też jest zły wykres. Z tego względu, że nie będzie nam to rosło jako siła stała, tak? Natomiast wykres C jest prawidłową odpowiedzią, bo gdziekolwiek zaznaczycie, na przykład tu, 2 na 40 to będzie dokładnie to samo, co 4 na 80. I tutaj nam wyjdzie stała siła, więc ten wykres jest git. Na podstawie danych zamieszczonych na właściwym wykresie oblicz wartość siły, jaka działa na stołek. No to możemy sobie wziąć oczywiście z tego, albo z tego, a nawet i z tego. No może weźmiemy wartości tego. I jedziemy. Praca Pyk, pyk, pyk. 4 joule. Następnie mamy drogę, która nam wynosi 80 cm. Zamieniamy na metr. Ok. Tu już mamy wzór. Podstawiamy do tego wzoru. 4. Przesuwamy sobie przecinek, żeby było nam to łatwiej policzyć, o jedno miejsce, czyli 40 przez 8 to oczywiście 5. A siłę mamy w newtonach. Dziękuję serdecznie za uwagę i no i już.